Grzegorz Rossa. Ciężkie czasy dla agentów. Część 22. Politykę zagraniczną Moskowii można porównać do tresowania psów bojowych. Kiedy Moskowia była silna, mogła swe psy szczuć na kogo chciała i wypierać swojego z nimi związku. Obecnie, kiedy Moskowia jest słaba, ranna i krwawi, musi niezwłocznie wszystkie swoje psy powystrzelać, bo ją zagryzą. Jeżeli grozi przechwycenie przez wroga, broń jest niszczona. Trzyma palną świecę. Biorą go. Zginął. O nie, skoczył w dół, do lochów. Dobrze, rzecze jenerał, nie odda im prochów. Najgroźniejszą bronią jest agentura wpływu. Niewykorzystywana część agentury wpływu też zostanie zniszczona, z tym, że przy użyciu innych technik. Niektóre obiekty o znaczeniu militarnym wznosi się od razu z komorami na ładunki wybuchowe, żeby później nie tracić czasu na wiercenie otworów. Podobnie Moskowia, tworząc swoją agenturę wpływu, wmontowała w nią mechanizm autodestrukcji. W cywilizacji moskiewskiej największym nieszczęściem jest zamienić się rolami ze swoimi podwładnymi. To bardzo dobrze rozumiał Stalin. Podczas wielkiej czystki zastępca torturował swojego szefa. Jeżeli torturował go dobrze, dostawał jego stanowisko. Trochę na nim pobył, po czym z kolei jego torturował nowy zastępca. I tak parę razy pod rząd. Nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka. Tradycją sowieckiego państwa były czystki. Co kilka lat wyrzynano w pień jedną ekipę, by zastąpić ich jeszcze gorszymi neofitami. Za każdym razem ci biedacy, którzy wspierali wymianę i byli jej beneficjentami, naiwnie wierzyli, że czystka, która wyniosła ich na stanowiska, dopuściła do żłobów, była ostatnia. Oj, płonne były ich nadzieje, płonne. Jeżeli zatem dziennikarze Zetki i inni uczestnicy wiosennego ataku na Gazetę Polską liczyli, że ich takie bezprawne działania nigdy nie spotkają, to chyba poważnie się pomylili. Tego każdy boi się najbardziej i każdy zrobi wszystko, żeby tego uniknąć. Ten mechanizm jest opisany w literaturze. Gryf wychodzi z gabinetu Stalina, mija dowódcę specgrupy Szyrmanowa. Bezczelne spojrzenie. Aresztuje? Zresztą Szyrmanow zawsze się bezczelnie patrzy. Dobrze z nim pracować, dopóki ma się go pod sobą, ale jeśli trafisz w jego łapska, to nie wiadomo, co ścierwo z tobą zrobi. A swoją drogą Szyrmanowa warto rozstrzelać, żeby w razie aresztowania trafić w ręce nieznajomego kata, a nie w łapy ulubionego ucznia.
Wszystkich uczestników misji przedstawić do odznaczenia. Tak jest. Kiedy wrócą, powitać jak bohaterów. Wydać bankiet. Uroczyste wręczenie odznaczeń. Potem Makarego aresztować i zlikwidować. Z jakiego paragrafu? Wszystko jedno. Może też Szyrmanowa? Stalin umilkł. Spojrzał Gryfowi uważnie w oczy. Szyrmanowa? Za co? Kiedyś kazałem odnaleźć Mazura. Nie wykonał rozkazu. Stalin jeszcze raz popatrzył mu w oczy. Dobra, Szyrmanowa też, ale najpierw order. Moskowia zrobi wszystko, żeby jej agentura wpływu nie była od niej silniejsza. Gdyby funkcjonariusz ochrany wiedział, że będzie przewrót, carat upadnie, zostanie utworzona CK, jego podwładny z ochrany zostanie czekistą i będzie go torturował, to nie zastanawiałby się ani chwili. Natychmiast, bez wahania, w odruchu psa Pawłowa, by go zastrzelił. Różnica między funkcjonariuszami ochrany i współczesnymi wyższymi funkcjonariuszami służb Moskowii jest taka, że funkcjonariusze ochrany nie znali przyszłości, a współcześni wyżsi funkcjonariusze specsłużb Moskowii przyszłość znają i mają czas, by się do niej dobrze przygotować. Z pewnością tego czasu nie zmarnują. Obecnie polityka kadrowa Moskowii sprawia wrażenie ucywilizowanej. Jawne kary są symboliczne, polegają na dymisji, złamaniu kariery, pozbawienia zarobków. Morderstwa dokonywane są skrytobójczo i pozorowane na samobójstwa i zabójstwa z motywów czysto kryminalnych. Ale taki stan rzeczy nie musi trwać w nieskończoność. Jeżeli polityka kadrowa Moskowii pod wpływem okoliczności mogła zmienić się raz, to pod wpływem nowych okoliczności może zmienić się ponownie. Bezpieczeństwo najwyższych funkcjonariuszy specsłużb Moskowii jest okolicznością, na którą odpowiedzieć najlepiej powrotem do form polityki kadrowej starych i wypróbowanych. W pierwszej kolejności zostaną zlikwidowani fizycznie nadmiarowi agenci mający dostęp do tajnych kont w bankach zagranicznych. 25 czerwca 1998 roku około godziny 22 podczas wysiadania ze swojego samochodu na parkingu przed budynkiem, w którym miał mieszkanie, strzałem w głowę z pistoletu z tłumikiem został zamordowany Marek Papała, generał, były komendant główny policji. Według jednej z hipotez śledztwa powodem zamordowania było posiadanie przez Papałę dostępu do tajnych kont. Zamordowanie Papały zapoczątkowało serię zabójstw i tajemniczych zgonów świadków oraz osób powiązanych ze sprawą.
W sprawie Papały kolejni świadkowie, którzy mogliby doprowadzić do mocodawców, popełniają samobójstwa, a działania śledczych nie przybliżają nas do prawdy, mówią Gazecie Polskiej. Według nich nad tym, by mord na generale Papale, Olewniku i inne zbrodnie trzeciej RP nie wyszły na jaw, czuwają m.in. ludzie wywodzący się z byłego Międzyresortowego Centrum do Spraw Zwalczania Przestępczości Zorganizowanej i Międzynarodowego Terroryzmu. O tym boją się mówić z różnych powodów świadkowie wzywani przed kolejne sejmowe komisje śledcze. Boją się również pytać o to kolejni sejmowi śledczy. Paraliżuje ich strach przed zemstą polskiej kupoli. Kupola, czyli zarząd mafii, twierdzą nasi informatorzy. Zespół Międzyresortowego Centrum do Spraw Zwalczania Przestępczości Zorganizowanej i Międzynarodowego Terroryzmu został powołany w czasie rządów Leszka Millera w sierpniu 2002 roku. Był to twór o ponadministerialnych uprawnieniach, w którego kierownictwie znaleźli się, jak twierdzą nasi rozmówcy, m.in. oficerowie i funkcjonariusze stanu wojennego, których akta znajdują się w byłej siedzibie Stasi w Berlinie. Gdy powoływano centrum, na czele Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji stał Krzysztof Janik, a jego zastępcą odpowiedzialnym za służby mundurowe podległe resortowi, m.in. policję, był Zbigniew Sobotka, później skazany w aferze starachowickiej. W kierownictwie centrum byli doradcy Sobotki, Roman Kurnik, były kadrowiec SB. Sprawcy do dzisiaj pozostają niewykryci. Morderstwo Papały nie jest jedynym związanym z tajnymi kontami w bankach zagranicznych. Wcześniej, 7 października 1991 roku w niewyjaśnionych okolicznościach w wypadku komunikacyjnym zginął Walerian Pańko, prezes NIK. Rzekomy wypadek zdarzył się na kilka dni przed planowanym przedstawieniem Sejmowi raportu NIK w sprawie afery Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego, czyli FOZ. FOZ był instytucją służącą do tajnego wyprowadzenia poza granice Polski walut wymienialnych, taką jak Pewex. Zsynchronizowane manipulowanie stopami hiperinflacji, kursami wymiany walut i oprocentowaniem kont, trzymanie rezerwy walutowej Narodowego Banku Polskiego na kontach oprocentowanych nisko, etc., etc. Policjanci, którzy oglądali miejsce wypadku jako pierwsi, wkrótce też zginęli w niewyjaśnionych okolicznościach. Moskowia już dzisiaj dysponuje wszelkimi środkami i sposobnościami do likwidowania wybranych swoich agentów i funkcjonariuszy. Na rzecz Moskowii pracują zawodowi skrytobójcy operujący w państwach trzecich. Mogą poszczycić się wieloma zamordowanymi wrogami Moskowii. Mordowanie funkcjonariuszy i agentów nie sprawi im różnicy. O wadze, jaką Moskowia przywiązuje do ich pracy, świadczy fakt, że nadała jej pozory legalności.
Pozostali zlikwidowani fizycznie nie zostaną. Nie ma takiej potrzeby. Koszta są zbyt duże, a będąc likwidowanymi nie fizycznie, jeszcze mogą do czegoś się przydać. Z tym, że numer z usamodzielnionymi funkcjonariuszami sprzedającymi dokumenty specsłużb z siatkami agentur był jednorazowy. Drugi raz już nikt na niego się nie nabierze. Trzeba wymyślić coś nowego. Wprawdzie zimni, kremlowscy szachiści znani są ze zdolności przewidywania posunięć wroga wiele ruchów naprzód, ale teraz, jakby nie myśleli, to chyba nie wymyślą niczego poza zwykłym zadenuncjowaniem. Agenci nieprzeznaczeni do likwidacji fizycznej dostaną ostatnie zadanie. Że ono jest ostatnie, o tym dowiedzą się dopiero po fakcie. Będą destabilizowali sytuację, jak kto potrafi. Przydzielone zadania będą cząstkowe. Nikt nie dostanie więcej informacji niż to jest mu potrzebne do wykonania zadania. To nie wzbudzi żadnych podejrzeń, bo to jest procedura standardowa. Specsłużby Moskowii zawsze tak postępują. Nie każdy agent wpływu będzie miał możliwość zorientowania się, co z wykonania jego zadania wynika. Że po złożeniu z zadaniami ich kolegów po fachu wychodzą akty terroru, wojny, konflikty zbrojne, rewolucje, zamieszki, niepokoje, strajki, akty dywersji, masowe grabieże, zwiększona podaż narkotyków, rozpady struktur władz publicznych i tym podobne. Broń z arsenałów Moskowii będzie odnajdywała się w różnych dziwnych miejscach całego świata. Na przykład, notabene na mniejszą skalę i ostrożniej, to już jest prowadzone od rozpadu ZSRR. Układ miał być prosty. But zarabia kasę i część oddaje kolegom z wojskówki. Przy okazji realizuje zadania wywiadowcze i dbając o interesy, jeżeli nie rosyjskiego państwa, to części jego elit władzy. Działalność Buta to przykład skutecznego połączenia prywatnej aktywności biznesowej z interesami państwa rosyjskiego w nowej globalnej rzeczywistości. Działał pod osłoną i często na zlecenie swych mocodawców ze służb. Jego dostęp do arsenałów Armii Czerwonej, do broni produkowanej przez rosyjską zbrojeniówkę nie byłby możliwy bez protekcji wysoko postawionych osób. Bez osłony wywiadu nie byłyby możliwe dostawy helikopterów bojowych, systemów obrony przeciwlotniczej czy systemów min przeciwczołgowych. Buta można bez cienia wątpliwości nazwać największym dostawcą broni w konfliktach na Czarnym Lądzie. Z usług Rosjanina korzystali m.in. Muammar Kaddafi czy uczestnicy wojny domowej w Angoli. Zresztą But był znany z robienia interesów z obiema stronami konfliktu jednocześnie. Tak było w czasie krwawej wojny w Kongo, w którą zaangażowało się 7 sąsiednich państw i która pochłonęła kilka milionów ofiar. Handlarz śmiercią wysłał samolot, żeby uratować upadającego dyktatora Mobutu Sese Seko z oblężonego bastionu, choć ten bastion oblegali rebelianci uzbrojeni przez tego samego Buta.
Dlaczego But wpadł tak łatwo? Sposób, w jaki w końcu wpadł, mocno zastanawia. But został aresztowany w jednym z hoteli w Bangkoku w marcu 2008 roku, gdy przyszedł na spotkanie z przedstawicielami lewackiej partyzantki FARC. Okazało się, że to agenci antynarkotykowi z amerykańskiej DEA. Jeżeli na przykład separatyści ujgurscy zamiast wykrwawiać się na ulicach w walkach z policją Chińskiej Republiki Ludowej będą mieli do dyspozycji walizkowe ładunki jądrowe, ekspansja Chińczyków na północ może być, jeżeli nie powstrzymana, to spowolniona. Może nawet uda się utrzymać Władywostok. W lutym 2004 roku arabska gazeta Al-Hayat, powołując się na godne zaufania źródła w Islamabadzie, poinformowała, że w 1998 roku Al-Kaida zdołała kupić w Afganistanie taktyczną broń jądrową pochodzącą z Ukrainy. Przy czym transakcję wynegocjował w Kandaharze, będącym bastionem talibów, ukraiński naukowiec imieniem Wiktor. Władze w Kijowie stanowczo zaprzeczyły tym rewelacjom, podkreślając, że na mocy międzynarodowych układów Ukraina przekazała Rosji wszystkie głowice jądrowe w 1996 roku. Komentatorzy przypomnieli jednak wystąpienie ukraińskiego parlamentarzysty Piotra Symonenki, który we wrześniu 2002 roku głosił, że udokumentowany jest transfer do Rosji tylko 2200 głowic jądrowych, zaś los pozostałych 200 pozostaje nieznany. Ponownie też zaczęto analizować ostrzeżenie generała Aleksieja Lebiedzia w 1996 roku sekretarza Rady Bezpieczeństwa Rosji. Swego czasu decydent stwierdził, że władze rosyjskie nie mogą się doliczyć od 50 do 100 miniaturowych walizkowych bomb nuklearnych, stanowiących część uzbrojenia wywiadu wojskowego GRU. Generał poinformował, że każda z tych bomb ma moc 1 kilotony i może zabić do 100 tysięcy osób. Według Lebiedzia miniaturowe ładunki mogą być przenoszone w walizkach o wymiarach 60 na 40 na 20 centymetrów i stanowią idealną broń terroryzmu nuklearnego. Być może te ładunki zniknęły przypadkowo, naturalnie, nieintencjonalnie, ale może być też i tak, że rozpowszechnianiem informacji o zaginionych ładunkach tworzona jest podkładka, alibi w celu uniknięcia odpowiedzialności za wybuchy planowane w przyszłości. Każdy agent wpływu zrobi, co będzie mógł. Jeżeli kogo nie będzie stać na więcej, to niech sprowokuje jakąś grupę do powybijania szyb kamieniami, porysowania samochodów.
Jeżeli jakiegoś agenturalnego redaktorka nie stać na więcej, to niech ściągnie z internetu i w swoim szmatławcu opublikuje przepisy na konstruowanie domowym sposobem broni i ładunków wybuchowych. Jeżeli to nie wypali od razu, to może zaowocuje w przyszłości, a potem dowody przestępstw wylądują na biurkach funkcjonariuszy kontrwywiadu, policji kryminalnej i wszystkiego, czego trzeba. Mogą być przeprowadzane przez fałszywych buntowników przejęcia wyrzutni i wystrzeliwania rakiet, w tym także z głowicami jądrowymi. Mogą być dokonywane z dwóch motywów: zniszczenia celu i sprowokowania odwetu w celu zniszczenia terenu potencjalnie dla azyli konkurencyjnego. W końcu agenci wpływu uplasowani w Hollywood po coś nakręcili filmy przygotowujące opinię publiczną na nadejście takich zdarzeń.